Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie we wtorek 23 sierpnia 22, tak? Wibracja dzisiejszego dnia to jedyneczka, a księżyc znajduje się w znaku raka. Energia dość sprzeczna i zupełnie w innym kierunku gdzieś tam nas popychająca, tak? No bo rak to wiadomo, dom, rodzina, bezpieczeństwo, tak? Zero ryzyka, zero nawet jakichś wyjazdów, tak? Po prostu skupienie na emocjach, na uczuciach i na tym, co jest nam znane. I to wszystko jest dla nas bardzo, bardzo ważne. Rozmyślamy ewentualnie nad jakąś naszą przeszłością, w sensie wyciągania wniosków, refleksji, ale przede wszystkim staramy się właśnie zapewnić tym naszym najbliższym i sobie samemu, i rodzinie, i domowi naszemu bezpieczeństwo. No a jedynka nas pcha do działania, tak? To jest początek, kiedy nowe plany gdzieś tam chcemy wdrożyć, kiedy przychodzą do nas nowe pomysły, kiedy zaczynamy jakieś w ogóle nowe przedsięwzięcia, tak? I na pewno jesteśmy wręcz, można powiedzieć, krok przed wszystkim, tak? Pcha nas ambicja, chcemy dużo osiągnąć i przede wszystkim też osiągnąć samemu, tak? Aby nikomu nic nie zawdzięczać i nie być zobowiązanym w stosunku do kogoś. No więc jak widzicie, w dwa różne kierunki ta energia się kieruje. Moi kochani, patrzymy na karty. Jeżeli chodzi o barana, baran ma dzisiaj kartę papieża, więc karta zasad, karta uczciwości, działania zgodnie z jakimiś wartościami, często też nawet z taką nutą troszkę może konserwatyzmu, tak? Gdzieś tam trzymając się jakichś reguł, zasad, często takich nawet twardych reguł, które uważamy za słuszne. I w ten sposób należy postępować. To znaczy ty, baranie, pewnie dzisiaj będziesz w takich sytuacjach postawiony, że będziesz w ten sposób chciał działać i postępować. Ale to jest też taka chęć do tego, aby swoje zasady wprowadzać troszkę w życie innych, więc tutaj uważajcie na to, żeby tu gdzieś nie przeciągnąć struny i żeby nie stać się takim tyranem, który komuś narzuca swoją wolę i tylko to uważa za jedyną słuszną jakąś drogę. Byczek, moi kochani. Byk ma dzisiaj kartę konfliktu, piątkę buław, tak? Więc kłótnia, konflikt, no ewentualnie jakaś rywalizacja w pracy, no powiedzmy, że mogłoby to w ten sposób się jeszcze zrealizować. Natomiast jeżeli nie rywalizacja i wtedy oczywiście namawiamy zawsze do gry fair play w takich sytuacjach, no więc właśnie niestety, ale kłótnia, konflikt. Tak łatwo się dzisiaj z kimś posprzeczać. Może to być konflikt zarówno w rodzinie, jak i wśród znajomych, tak? Może to być taki generalnie burzliwy czas, angażowanie się czasem w czyjeś problemy, albo wręcz w twoje sprawy ktoś się będzie wtrącał i na tym polu też może do tej kłótni właśnie dojść, bo jest trudno się z kimś dogadać, tak?
Trudno jest o porozumienie. Mogą być gdzieś tam w tle tego wszystkiego też jakieś tajemnice, które no, blokują czy przeszkadzają też właśnie w dojściu do porozumienia. Moi kochani, dziewiątka pucharów dla bliźniąt. No więc tutaj karta lekka, radosna, tak? To jest spełnienie marzeń, to są jakieś tam takie fajne sytuacje, miłe, kiedy odczuwamy szczęście tu i teraz. To jest też umiejętność cieszenia się z drobiazgów i posiadanie tego poczucia szczęścia. Oczywiście też karta romansów, karta też takich różnych właśnie możliwości, które się pojawiają, zadowolenia, ale też czasem w tej karcie mówimy, że coś się dzieje pod stołem, że ma jakieś drugie dno, że coś jest ukryte, że ktoś zakłada jakąś maskę. No więc jeżeli to Wy będziecie w ten sposób właśnie dzisiaj reagować, czyli co innego troszkę czujecie w środku, ale na przykład nie do końca chcecie to okazać, albo jeszcze się przygotowujecie do tego momentu, kiedy będziecie mogli to okazać, powiedzieć o tym, no to dzisiaj właśnie warto tę maskę założyć, zostawić sobie uśmiech numer 5 na buzi, tak? A swoje po prostu gdzieś tam pod spodem robić i do czegoś się przygotowywać, szczególnie jeżeli to miały być jakieś takie ważne decyzje. Ósemka mieczy, kochani, dla raka, więc drogi raku, no to są ograniczenia pewne, które gdzieś tam no, wpędzają cię w pewnym sensie w pułapkę, tak? To jest często ograniczenie mentalne, kiedy nasze myśli, nasza głowa wkłada nas w taką właśnie sytuację, gdzie wydaje nam się, że nie ma wyjścia, że nie wiemy, co zrobić, ale czasem też nie chcemy na przykład słuchać kogoś, że ktoś nam coś doradzi, nie chcemy widzieć, że są jakieś te wyjścia, że można sobie z danym problemem poradzić. Natomiast wy, nie słuchając, nie patrząc, no można powiedzieć w pewnym sensie marnujecie czas, czyli spędzamy czas na jakimś bezsensownym zajęciu, które niczego nam nie daje, wręcz tak jakbyśmy nie umieli w ogóle innych decyzji podejmować, albo nawet oczekujemy, że to ktoś przyjdzie i jakąś decyzję za nas podejmie, że coś w naszym życiu zmieni. Natomiast sami niestety tutaj, drogie raki, nie będziecie działać. Lwy są dzisiaj w dwójce mieczy, czyli kochani blokada, tak? Blokada, która wynika, no nie wiem, z emocji, z jakichś traum, cholera wie z czego, przepraszam za wyrażenie, <laughs> wymskło mi się. No w każdym bądź razie blokada. No więc czegoś nie chcesz widzieć, czegoś nie chcesz rozumieć też, czegoś może się boisz, to są może strachy, lęki, obawy, jakieś złudzenia. No i uciekasz przed rzeczywistością w tej karcie, tak? Bo to też jest taki moment, kiedy my nie chcemy z tą rzeczywistością stanąć oko w oko, tu jest wręcz opaska na oczach, tak? Nie chcemy się przyjrzeć temu, jak to rzeczywiście wygląda.
A gdzieś tam z tyłu głowy jednak czujemy, że jakieś niebezpieczeństwo jest i mamy świadomość, że ono w każdej chwili może nadejść i już nie będzie wtedy odwrotu. Karta diabła, kochani, dla panny, więc droga panno, no karta materializmu, karta wszelakich uzależnień, no również tych od finansów, właśnie od pieniędzy, od sfery materialnej życia. Ale uzależnienia w formie nałogów, czyli jakiś alkoholizm, narkotyki, hazard, to wszystko się tutaj też mieści w tej karcie, więc uważajcie na takie strony życia. Są to też awantury, więc ktoś może mieć dzisiaj taką bardzo dużą energię i wręcz nie będzie umiał pohamować, jak gdyby powściągnąć swoich emocji, może wybuchnąć, może się wykrzyczeć, pokłócić. No, mogłaby taka sytuacja tutaj mieć miejsce. Więc myślę, że warto no, troszkę się samemu gdzieś tam utemperować, tak aby do czegoś takiego nie doszło. No i też z drugiej strony zwracajcie uwagę na to, aby nie wpaść w szpony jakiegoś manipulanta, chyba że to wy będziecie mieć taką pokusę, aby kimś innym manipulować. Dla wagi karta sprawiedliwości, kochani, więc karta urzędów, tak? Załatwiania jakichś spraw, podpisywania dokumentów, składania może gdzieś jakichś wniosków, jakichś podań, jakaś papierologia w każdym bądź razie tu się może odbywać. Oczywiście też sądy też się w tej karcie zawierają, więc gdyby ktoś miał jakąś sprawę sądową, no to tak. Można powiedzieć, że wyrok będzie sprawiedliwy, tak? Więc można tu liczyć na sprawiedliwość w tej karcie. Karta, która mówi o tym, że zbierzesz takie plony, jak zasiejesz, tak? Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz, czyli jesteśmy oceniani, ktoś nam patrzy na ręce, ktoś gdzieś z wyższego pułapu na nas patrzy, tak? Czyli jeżeli macie na przykład szefa w pracy, to miejcie taką świadomość, że możecie być obserwowani. No i oczywiście, jeżeli jesteście szczerzy, prawdziwi, uczciwi i tak dalej, i tak dalej, to to zostanie docenione, ale jeżeli coś macie za uszami, no to niestety, ale ten ktoś to dostrzeże. Więc należałoby tutaj, no, tak względem samego siebie być nawet może i krytycznym, tak? Zobaczyć, czy rzeczywiście wszystko robimy tak, jak należy. Skorpion, kochani, ma dzisiaj kartę arcykapłanki, czyli karta tajemnicy, nieodkrytych rzeczy, ale też karta intuicji, karta naszego wewnętrznego głosu, który gdzieś tam w jakiś sposób się do nas odzywa, tak? Często to jest faktycznie jakiś przekaz z podświadomości. Czasem te informacje płyną w snach do nas. Czasem należy się otworzyć na taki przekaz z zewnątrz, kiedy Po prostu usłyszymy jakieś słowo wyjęte z kontekstu, ale dla nas ono uruchamia jakiś przekaz w głowie, tak? Więc czasem to właśnie takie wyrwane, jedno słowo powoduje, że odpowiedź do nas przychodzi. Często w tej karcie prawda jakaś wychodzi na jaw, czyli czegoś się po prostu dowiadujemy. No i karta też mądrości oczywiście, karta takiego uczenia się, też słuchania kogoś, kto na przykład więcej wie, więc otwarci jesteśmy na to słuchanie, na naukę, na rozwój. Strzelec, kochani, to był skorpion, dobrze, strzelec ma dzisiaj ósemkę pucharów, czyli odejście, kochani, od problemów, tak? Jeżeli macie jakąś sytuację, która Was stresuje, jesteście zmęczeni już, nie potraficie sobie z tym poradzić, może być tak, że zrezygnujecie, że po prostu się wycofacie, pomyślicie sobie, dość mam już tego, coś po prostu nie gra i muszę stąd odejść, chcę poszukać czegoś nowego, nie chcę się już męczyć, nie chcę w jakichś tam rozterkach ciągle być i w takim niezadowoleniu, tylko chcę poszukać jakiejś nowej drogi dla siebie. Nawet jeżeli często nie wiemy, dokąd jeszcze zmierzamy w tej karcie, bo to jest zazwyczaj taka właśnie szybka decyzja, pod wpływem impulsu nawet można powiedzieć, to jednak ją podejmujemy. Karta Księżyca, kochani, dla koziorożca. A więc drogi <laughs> koziorożcu, tak, drogi księżycu, drogi koziorożcu, to jest karta przede wszystkim takich iluzji, tak? Kiedy my sobie pewne rzeczy, czegoś nie wiemy, to sobie dofantazjujemy, dowyobrażamy, tak? Nie jesteśmy pewni co do intencji kogoś, to sobie to sami w głowie jakoś poukładamy. Często nawet nie szukając odpowiedzi, albo na przykład ktoś tam czegoś nie chce powiedzieć, tak? Bo nie jest otwarty, szczery, tylko gdzieś tam po powierzchni no, nasza relacja, nasza znajomość się odbywa. No i niestety w głębiej nie wchodzimy, więc sobie wszystko dopowiadamy sami. W ten sposób można się samemu wpakować w taką własną pułapkę, tak? Bo to nasze fantazje, nasze iluzje, to nie jest prawda, to nie jest rzeczywistość, tylko nasze oczekiwania być może i one nas później niestety, ale prowadzą no, w złym kierunku. W tej karcie często też na wierzch wychodzą jakieś nasze lęki, obawy czy jakieś strachy, które po prostu przybierają czasem monstrualne rozmiary. A czasem w księżycu po prostu za kimś tęsknimy, tak też bywa, albo szukamy jakiejś rzeczy, którą zagubiliśmy. Ta karta też czasem pokazuje takie właśnie sytuacje. Kochani, wodnik ma dzisiaj pazia buław, więc karta aktywności, karta uprawiania sportu, karta jakiejś takiej dużej energii, którą mamy w środku i chcemy ją gdzieś jakby otworzyć, znaleźć dla niej ujście.
No fajnie jest właśnie w ten sposób, nie wiem, iść pobiegać, iść na rower, iść na spacer, iść w góry, iść na basen, w jakimkolwiek takim aktywnym sposobie ten czas spędzić i tutaj się to, można powiedzieć, wyładuje, tak? Natomiast to nie jest dobra karta na rozpoczynanie jakichś długofalowych przedsięwzięć, ponieważ ta energia ma bardzo krótki zasięg. My tutaj szybko tracimy zapał, to jest ten tak zwany słomiany zapał i to, co dzisiaj wydaje nam się wielkim wow, jutro zupełnie straci blask, a wręcz możemy się na to kompletnie nawet zablokować, odwrócić, już tego nie chcę, już to poznałam, nie interesuje mnie to dalej i nie chcę czegoś tam kontynuować i rozwijać. Więc, no tak jak mówię, na chwilkę, coś, co Was zainteresuje tylko na chwilę. No i rybki, kochani, mają dzisiaj asa buław, czyli energia męska, tak, to jest też taka męska seksualność, zmiany, pójście do przodu, ruszenie z czymś nowym, z jakimś nowym projektem, nawet nową pracą, czy nową jakąś znajomością, czy właśnie czymś takim, co Was zafascynuje, bo w asie buław wszystko, co robimy, do czego się zabieramy, robimy z prawdziwą, no namiętnością nawet można powiedzieć, z prawdziwą żądzą. To jest takie coś, co nas bardzo, bardzo kręci. No i oczywiście też to jest pragnienie zmian, rozpoczynanie czegoś zupełnie innego. No i jest na to szansa, aby te zmiany właśnie w życie z tym asem, wraz z tym asem wprowadzić. Dobrze, kochani, losujemy sobie 3 karty anielskich odpowiedzi jako rady na dzisiaj albo jako odpowiedzi na Wasze pytania, w zależności od tego, czy macie te pytania akurat na dzisiaj. Grupa numer 1. Wylosujemy sobie 3 i zaraz będziemy czytać, co nam anioły chcą dziś powiedzieć. Grupa numer 2 i grupa numer 3. No i już bierzemy aniołki. Jedyneczka. Podejmij działanie. Podejmij działanie. Nadeszła pora, gdy trzeba zacząć działać. Twoje anioły czekają na to, aż zrobisz kolejny krok, dzięki czemu będą mogły pomóc Ci podążać ścieżką wiodącą do spełnienia Twoich marzeń. Odrzuć zwlekanie i niepewność we wnętrzu swojego serca. Wiesz, co powinieneś zrobić. Działaj. Niezależnie od tego, czy jesteś aktualnie skupiony na karierze, sprawach uczuć, czy którymś z pozostałych tematów, spełnienie marzeń nie wpadnie Ci po prostu w ręce. Musisz być aktywnym poszukiwaczem tego, na czym Ci zależy. Dwójeczka, kochani. Zaczekaj.
Zaczekaj. Twoja sytuacja wymagać będzie wykazania się cierpliwością. Anioły nie mówią nie, ale jeszcze nie. Czasami niebiosa potrzebują nieco więcej czasu, by umieścić wszystkie elementy większego planu na idealnych dla nich miejscach. To, o co pytasz, ma wpływ na życie innych osób. Niezbędne są dodatkowe przygotowania w celu zapewnienia, że gdy dana sytuacja rzeczywiście zajdzie, zostaną uwzględnione potrzeby wszystkich zaangażowanych w nią osób. Bądź cierpliwy, dzięki czemu wszystkie osoby otrzymają to, co powinny. No i trójeczka, kochani. Decyzja należy do Ciebie. Decyzja należy do Ciebie. Końcowy rezultat sytuacji, o którą pytałeś, jest wyłącznie w Twoich rękach. To w Tobie jest moc niezbędna do przezwyciężenia wszelkich trudności i osiągnięcia oczekiwanych rezultatów. Działaj ze świadomością własnych możliwości i wiarą w to, że masz wszystko, czego potrzeba do osiągnięcia szczęśliwego zakończenia. Nie czekaj, aż wyręczy cię ktoś inny i przejmij kontrolę nad wydarzeniami. Aby dojść do korzystnego rozwiązania, sytuacja ta wymaga Twojego unikalnego spojrzenia na nią i skorzystania z Twoich wcześniejszych doświadczeń. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego wtorku, no i słyszymy się niebawem.